Cześć, witajcie w nowym filmie. Tym filmem otwieramy vlogmasy, czyli świąteczne filmy tutaj na kanale. Postanowiłam się przywitać i zaprosić Was na ten film, ale kiedy to nagrywam, mamy już 2 grudnia. Natomiast ja tutaj wrzucę Wam jeszcze z końcówki listopada materiał, ponieważ w listopadzie spadł śnieg i w ogóle już czułam po prostu klimat świąt, także i byłam też w sklepach, gdzie były świąteczne dekoracje. Byłam też w Poznaniu, w taki mój urodzinowy weekend zrobiłam sobie, ponieważ miałam urodziny 27 listopada i w Poznaniu byłyśmy na jarmarku bożonarodzeniowym. Także myślę, że to wszystko zobaczycie w tym vlogu. Ale najpierw chciałam właśnie Wam powiedzieć, jakie kalendarze będziemy otwierać, ponieważ w tym roku mam o dziwo dwa kalendarze, a nie miałam mieć żadnego, ale wyszło tak, że jednak się zdecydowałam, to znaczy dostałam na urodziny bardzo ciekawy kalendarz z marki Pure Beauty. To jest marka, zdaje się, że ja nie znam jej wcześniej, ale zdaje się, że oni po prostu tworzą takie kosmetyczne boksy. Nie wiem dokładnie, na czym to polega i szczerze mówiąc nie sprawdzałam dokładniej, natomiast kalendarz mnie zainteresował. Widziałam go u jednej z youtuberek, która zajmuje się właśnie taką pielęgnacją bardziej, omawia kosmetyki pod kątem składu. Pondii nazywa się kanał. Polecam Wam, ponieważ u niej znalazłam bardzo ciekawe treści na temat właśnie na przykład zamienników Basic Lab. Ja bardzo lubię Basic Lab, ale ich kosmetyki są dla mnie osobiście dość drogie. Jeżeli da się znaleźć taniej, no to ja chętnie. <laughs> Także podrzucę Wam namiary do Pondii i ona tam pokazywała kalendarz. Ja nie obejrzałam całego tego filmu, ponieważ ja nie lubię spoilerów, ja lubię mieć niespodziankę, natomiast ten kalendarz wysłałam mojej siostrze, żeby go dla mnie obczaiła. I moja siostra powiedziała, że jest super, że wszystko z niego się przyda na pewno i totalnie była bardzo, bardzo na tak. Wcześniej jak jej coś tam podsyłałam, to zawsze miała jakieś ale, a w tym kalendarzu powiedziała, że jest ekstra. Zaufałam jej i stwierdziłam, że go chcę. Natomiast potem się tak, wiecie, wahałam, czy go kupować, czy nie i ostatecznie po prostu dostałam go od mojego partnera w prezencie, po prostu on mi go zakupił. A drugi kalendarz zakupiłam już sama i kupiłam go w Black Friday, zupełnie nieplanowanie.
Natomiast zachwyciłam się herbatkami. Byłyśmy właśnie z Martą, z moją kuzynką w Poznaniu. Zapachy tych herbat były niesamowite. Także ja Was zapraszam już na otwarcie najpierw okienka numer 1 z grudnia, a potem zapraszam Was na takie małe cofnięcie się w czasie. Jeśli jesteście tutaj nowi na kanale, to cześć, ja mam na imię Basia, także rozsiądźcie się wygodnie lub włączcie sobie w tle, jak wolicie do sprzątania. Ja czasami tak właśnie oglądam filmy i zapraszam Was, możecie również zasubskrybować kanał, jeśli się Wam spodoba. Dziękuję i zapraszam do oglądania. Tak wygląda kalendarz. Otwieramy. Jeśli chodzi o ten kalendarz, to bardzo podoba mi się zamysł, jaki tutaj został zrobiony, ponieważ jak widać wszystko jest w saszetkach. Moim zdaniem jest to bardziej ekologiczne i też ekonomiczne rozwiązanie, bo dzięki temu nie ma, jakby nie przepłaca się za te pudełka i też będę mogła to <laughs> jakby z czystym sumieniem wyrzucić, bo ja z tymi pudełkami później tak nic nie robię. Dobra, i mamy takie saszetki. Tutaj jest lista, nie przeglądałam tego, ponieważ nie chciałam sobie spoilerować, ale tutaj pokazałam Adamowi, żeby mi powiedział, co tam <laughs> jest. I on właśnie mówił, że w środku jest napisane, co się znajduje w kalendarzu. A tu jest jeszcze jakiś gratis. Gratis jest to taka saszetka zapachowa.
No już pachnie. Nie wiem, czy czujesz.
No, pachnie po... No, czuję, pachnie po samym otwarciu, no nie? Do szafy, nie? Co wygląda? No, jakby było do szafy.
Chyba.
Ładny zapach.
Potwierdzam. <laughs>
<laughs> Dobra, i szukamy jedynki. Jest tutaj. Dobra. Co to jest? Essential Body Balm. Czyli coś do ciała. The Alchemy. Tak wygląda. A, jest zamknięty. To nie będę na razie otwierać, bo chciałam powąchać, ale nie będę ten, bo nie wiem, kiedy zacznę tego używać. Chociaż myślę, że już na weekend sobie to zabiorę. No dobra, to jedną saszetkę mamy otwartą.
Jezu, nie umiem się dzisiaj wysłowić.
Co słodkie różowe? Ej, w ogóle fajne te bombki.
Bombki do kąpieli. Tam są takie babeczki.
O, idziemy zobaczyć. Jezu, jak ja uwielbiam świąteczne pierdoły.
O Boże. Jaki piękny. Samo pudełko mogłabym dostać na święta.
O. <laughs> Puste. Bez niczego. Ta choinka jest ładna. Aha, ale one nie są już takie typowo świąteczne? Czy trochę są?
Zobacz, to jest pierniczek, to może tak wiesz.
Są trochę, no. Takie zimowe.
Może chociaż z zapachu.
Fajne rzeczy.
Stara mydlarnia. To jest z tych maseczek na przykład. Takie jak nie wiesz, co kupić na prezent, to polecam.
<laughs> W sumie nie wiemy, czy ta marka jest dobra, nie miałam.
<laughs>
Ale o, a są różne.
Nie wiem, nie wiem. Tak, tu jest pod oczy, na twarz, usta i takie, no, opuchliznę czy coś.
Pod oczy, na twarz, na usta. Wow. Ciekawe. 25 zł.
25 zł, hej.
Ale marki nie znam, nie wiem.
Ja też nie znam, także... O ja... Ja chciałam sobie kupić to.
A, na oczy taką opaskę.
Na oczy, no. Od razu się lepiej zasypia. To są takie sztangi.
Mata.
Do jogi.
Ja właśnie zbieram się do wyjścia, ponieważ jedziemy do miasta na zakupy, a także jedziemy na festiwal roślin. Jedziemy zobaczyć. Nie wiem jeszcze, czy jakąkolwiek roślinkę kupię, ale zobaczę, co w ogóle będzie. I dzisiaj jest też dzień, kiedy otwiera się jarmark bożonarodzeniowy, bo jest połowa listopada mniej więcej. Natomiast dzisiaj sobie odpuścimy ten jarmark, bo ja wolę iść, jak tak wiecie, trochę się to otwarcie uspokoi, <laughs> że tak powiem. Podejrzewam po prostu, że dzisiaj może być dużo ludzi, poza tym dzisiaj jest dosyć chłodno, po prostu się zrobiło. Ale jest to taki idealny dzień na rozpoczęcie vlogmasów, ponieważ pada śnieg.
Wybaczcie za bałagan w tle, ale chciałam Wam pokazać, jak pracuję. Właśnie robię zdjęcia nowych płaszczyków, takich świąteczno-zimowych i chciałam Wam pokazać mój sposób, jak sobie poradzić samodzielnie i też jeśli się nie ma wystarczająco sprzętu, czyli na przykład blendę mam w postaci <laughs> właśnie czegoś takiego. Aparat na statywie, do którego przymocowałam lampki, żeby był fajny efekt. I tutaj będę działała z pilotem, który dokupiłam w sumie dosyć niedawno. Bardzo ułatwia mi życie. <laughs> Żałuję, że nie kupiłam wcześniej takiego pilota. No i tutaj cykam fotki ubranka na stole. Ten stół, szczerze mówiąc, też mnie denerwuje, dlatego właśnie porozkładałam tutaj, żeby zatuszować te takie plamy. A plamy on ma dlatego nie, że jest brudny, <laughs> tylko po prostu jest to blat bardzo duży z odzysku i on po prostu miał takie dziury. Ja je szpachlowałam, żeby po prostu był w miarę gładki, bo na takim się po prostu łatwiej pracuje. Dobra, ja działam, bo mam bardzo mało czasu, napięty dzisiaj grafik, dużo do zrobienia, także zaczynamy fotki. Nie jest to łatwe, ponieważ bardzo trudno jest, mam tylko dwie ręce, brakuje mi trzeciej, żeby jeszcze włączyć tego pilota. I tak dobrze, że go mam, bo nie dosięgnęłabym tutaj do aparatu, żeby cyknąć fotę, więc... Szybko ostatnia rzecz to będą takie oto muszki sylwestrowo-świąteczne. Zdjęcia zrobione, a tutaj chciałam Wam pokazać, żeby to się nie zmarnowało, to powrzucałam sobie to do miski, chociaż mam jeszcze trochę za mało. I tak sobie myślę, że chyba narwę jeszcze tego zielonego i takich gałązek i już będzie jakaś ozdoba, pierwsza ozdoba na <laughs> święta w tym roku. Tutaj właśnie trzeba by przykryć jeszcze sobie te lampki. I tak sobie myślę, może Z jakąś świeczką. Chociaż nie wiem, na ile to będzie bezpieczne, więc tak ewentualnie, żeby stała w tym, ale się nie świeciła. Nie wiem. Chociaż z samymi szyszkami też mi się podoba. Już mi się ściemniło, ale właśnie odebrałam paczkę i chciałabym Wam to pokazać. W tym roku postanowiłam trochę zainwestować ogólnie w firmę, więc zakupiłam właśnie kartoniki i chciałabym teraz ubranka zawijać ładnie w bibułkę i naklejać na to naklejki. Naklejki z naszym logo to są, właśnie je odebrałam i bardzo się cieszę. Jeszcze z takich ciekawostek, bo nie wiem, czy pokazywałam, ale też w tym roku, już w zeszłym roku chciałam coś takiego zrobić, ale za późno wymyśliłam z czego, bo najpierw planowałam z czegoś zupełnie innego i to kompletnie nie wypaliło, więc tamten projekt niestety porzuciłam, a w tym roku zamówiłam sobie wystarczająco wcześniej takie oto właśnie harciki na choinkę. To jest mój projekt. To będę dorzucała do zamówień właśnie już teraz składanych w listopadzie i w grudniu, takich przedświątecznych. Po prostu taki, wiecie, prezent na choinkę. Ja jestem w Poznaniu z Martą.
Hejka. Wjechaliśmy w ludzi.
O, właśnie <laughs> widzę. Tłumy się zrobiły. Jesteśmy w galerii obecnie, ale już tylko na chwilę idziemy na kawę.
Do Starbucksika.
Tak, i potem jedziemy do Marty i mamy zaplanowanych trochę atrakcji, bo ja zostaję tutaj na weekend. Taki urodzinowy weekend sobie sama zrobiłam, Marta mnie zaprosiła. Lepiej widać, co robi. O, wow.
My się zaraz wybieramy na miasto, dokładniej na jarmark bożonarodzeniowy. A tutaj chciałam Wam pokazać, będę dzisiaj testować po raz pierwszy mój nowy sprzęt do vlogowania. Tak zupełnie vlogować się nim nie da ze względu na obiektyw, który no nie mieści za dużo w kadrze, jest po prostu dość wąski. No ale za to daje ładny obrazek. Jak przyjechałam, to najpierw poszłyśmy do galerii do Poznani. Między innymi właśnie chciałam wejść do Sony Center i tam zakupiłam ten obiektyw, bo okazało się, że mają taniej niż w internecie, a planowałam. Chciałabym jeszcze jeden obiektyw, ale to w przyszłości sobie pomyślę. Taki właśnie trochę szerszy, żeby miał szerszy kąt widzenia. No, także dzisiaj będziemy testować na jarmarku. Będę robiła nim przebitki. Już tutaj mogliście zobaczyć nagrania kawki.
Tak, no wiesz,
A.
Plac Wielkopolski.
Jesteśmy z Martą. Gdzie to jest? Z rynek?
Na jarmarku. Aha, to jest Plac Wolności.
Jarmark. A, na Placu Wolności w Poznaniu i tutaj jest jarmark bożonarodzeniowy, także idziemy obczaić. <laughs> Ale ładne światło tu jest.
No napij się.
Raczej nic nie widać. Zobacz, w telefonie nie ma w ogóle nic.
Masakra, jaka ciemność.
O, czekaj. Idziemy właśnie do Lumina Parku przez las. <laughs> Jest ciemno.
Uważaj na skałę.
Jezu, widzę. Zaraz się o coś potknę. I jest jeszcze dodatkowo mgła. Ale widzimy światła, więc jest dobrze. <laughs>
Idziemy w stronę światła.
Dokładnie.